Kończy nam się tydzień, dzisiaj niedziela. No i zobaczymy sobie, jaka to runa dzisiaj będzie nam towarzyszyła. Niedziela, koniec miesiąca, koniec tygodnia. Runa 28, chciałam powiedzieć 28 lutego, a runa... O, Wyrt. Bardzo ciekawe, wczoraj była ALGIZ, a dzisiaj mamy Wyrt. A gdzie ta ALGIZ? Dzisiaj mamy dzień taki, ja tak mówię, że to jest checkpoint, czyli jeżeli gramy w jakąś grę, to o, <laughs> wczoraj i dziś, tak? Wczoraj mieliśmy wspaniałą ochronę, wiedzieliśmy, co mamy robić, a dzisiaj właściwie nie wiemy nic. Dzisiaj nie wiemy nic ze względu na to, że jesteśmy w takim punkcie, który może się okazać punktem zwrotnym. Jakby dzisiaj to nasze przeznaczenie bierze górę. Przy pustej runie to właśnie tak jest, że trzeba się nastawić na to wszystko, co pozytywne chcielibyście, żeby było waszym udziałem, bo los obdarza nas tym, czym wibrujemy, tak? Często wam o tym mówię. Pusta runa, czysta biała kartka do zapisania. Dzisiaj od was zależy, jaką energią się pokierujecie, jaką energię wykrzesacie z siebie, czym zadziałacie. Ja myślę, że tutaj wszechświat też będzie miał coś do powiedzenia i od dzisiejszego dnia może zależeć wiele rzeczy, które jakby będą waszym udziałem w przyszłości. Bo to jest właśnie taki punkt w grze, że jak się nie przejdzie tego punktu, to nie można wejść na kolejny poziom. I czasami właśnie takie momenty się wydarzają, więc bardzo ciekawa niedziela przed nami. I cóż, zobaczymy, tak? Zobaczymy, jak to będzie. Ja Was pozdrawiam bardzo serdecznie i dziękuję Wam, że oglądacie, że wspieracie, że podoba Wam się ten cykl i że wspólnie razem cieszymy się energią run, bo to jest chyba najważniejsze. Trzymajcie się. Pa!